11 lipca przez wieś Kwietno w gminie Malczyce przeszła trąba powietrzna. Wyrwane z korzeniami drzewo przewróciło się na budynek, w którym mieszkają trzy rodziny. Na miejsce wezwano pomoc. Przyjechała straż pożarna, a także wójt, który przyznał, że gmina nie posiada rezerw budżetowych na tego typu wsparcie i mieszkańcy mogą jedynie liczyć na pomoc rządową po 6 tysięcy złotych dla każdej z rodzin. Oczywiście, czy taką otrzymają, jeszcze nie wiadomo.
Dzisiaj około godziny 13 po prostu taka trąba powietrzna przez 5 dosłownie minut przeszła i tylko było gruchnięcie, wyrwało drzewo z korzeniem, po prostu drzewo mi wpadło do domu.
Pani mieszka w tej części?
Tak, mieszkam, zajmuję całą górę.
To jest prywatne mieszkanie?
Tak, to jest budynek trzy rodziny, mieszkamy.
Niech pani mi powie o tej sytuacji, jak pani poprosiła wójta o pomoc, pani go prosiła?
Tak, zadzwoniłam i pytałam się, czy mogą coś zrobić, bo po prostu deszcz leje, była straszna ulewa. Wpadło mi to drzewo do domu, lało się wszędzie i w kuchni, i w korytarzu, po prostu wszędzie. I co mogą zrobić, żeby mi pomóc? To powiedział, że to jest budynek prywatny i to gminę nie interesuje, że mi drzewo wpadło do domu. Teraz po prostu nie chcę podejść i powiedzieć tego, bo wiadomo, każdy się wyprze.
Mhm.
Teraz no przyjechał i teraz mówi, że udzieli nam pomocy. Ale jak mi się lało na głowę, stałam i lało mi się po prostu na głowę, to nie interesuje, to trzeba zadzwonić na straż. No mówiłam mu, że w tym momencie sąsiadka dzwoni akurat na straż. A jesteśmy z małymi dziećmi, koleżanka też ma malutkie dziecko, nie wiadomo, czy dzisiaj w ogóle wejdziemy do domu, bo musi przyjechać z inspektoratu budowlanego i ocenić, czy w ogóle budynek nadaje się do zamieszkania. Jesteśmy w tej chwili bez dachu nad głową.
A
Najpierw zorganizowałam sobie sama, bo zorganizowałam sąsiadów, poprosiłam, wiedziałam, że u sąsiadów tam przerabiali dach i po prostu zorganizowali.
jaką pomoc wójt chce udzielił?
No, że trzeba napisać podanie.
Podanie.
No musi przejść to, jak wiadomo, papierkowe, ale że będzie udzielona pomoc, jeżeli to się zakwalifikuje oczywiście do udzielenia pomocy, tak?
No.
Ale powiedział, że na spokojnie pismo później mamy napisać. No nie wiem, tak powiedział, to jest wszystko teraz tak na gorąco, na...
Teraz musieliśmy sobie sami zorganizować pomoc, bo przyszli sąsiedzi, poprosiliśmy, dobrze, że tam akurat jest jakiś tam dwóch dekarzy, że chociaż nam połatają, tylko teraz kwestia, ten kolega prosił, żeby wójt poprosił strażaków, żeby udostępnili nam po prostu ten wóz, bo nie ma tutaj u nas w miejscowości takiej drabiny, żeby sięgnąć, żeby to po prostu zrobić. Bo zrobić nam zabezpieczą tak na razie, żeby chociaż no po prostu się nie lało nam na głowę.
Czyli tak na bieżąco dwóch dekarzy z waszej miejscowości zabezpieczy wam dach, żeby się w razie nie lało na głowę, tak?
Tak, to kolega, tak, powiedzieli, że pomogą, tak, i tutaj, tak.
Na dzień dzisiejszy gmina Malczyce jest przygotowana, żeby zabezpieczyć budynek przed dalszą dewastacją. Przywieźliśmy niezbędne plandeki, sznurki, a przede wszystkim miejscowa straż, która usuwa drzewo. W dalszej kolejności tutaj jest pospolite ruszenie. Są też już sąsiedzi, mieszkańcy Kwietna, zobligowali się, zobowiązali się, że pomogą zabezpieczyć do dnia jutrzejszego. Jutro zapraszam wszystkich mieszkańców gminy poszkodowanych tutaj do gminy. Oszacujemy kwoty straty, no i wszczynamy procedurę odszkodowania.
Ja znaczy sam bardzo późno się o tym dowiedziałem, że już straż była potrzebna, mieszkam na drugim końcu wioski i nim się zorientowałem, to już było po zawodach. Niemniej jednak oferuję, że próbujemy znaleźć młodych ludzi, którzy pomogą, bo są tu ludzie, którzy mają jakieś tam, znają się trochę na budowlance i jeżeli będzie pomoc gminy w postaci jakiegoś materiału, to na pewno zorganizuję grupę ludzi młodych, którzy pomogą te dachówki założyć, przybić łatwo. To tyle, co ja mogę ze swojej strony zrobić. Dziękuję.